The Senate will decide your fate.
I am the Senate.
Hej, hej, ja dzisiaj z taką króciutką informacją, to znaczy wyciekła nam informacja, jak długi będzie epizod 9. I normalnie nie robiłbym z tego aż tak wielkiego newsa, natomiast no, pojawiały się, pamiętam sam doskonale się tym zajmowałem, pojawiały się informacje o tym, że no na przykład epizod 9 będzie strasznie długi, no bo wiecie, jest cała masa wątków do pozamykania, w końcu epizod 9 ma kończyć sagę Skywalkerów, czyli zakończyć no historię, która trwa 40, ponad 40 lat, więc no tutaj się ludzie spodziewali, że nie wiem, że ten film potrwa 3 godziny, 4 godziny. W ogóle padła w pewnym momencie też informacja, że mógłby być podzielony nawet na dwa filmy, tak jak chociażby ostatnia część Harry'ego Pottera. Zresztą jeśli znajdę odnośnik, to zamieszczę po prawej stronie kartę do tego filmiku, gdzie się zastanawialiśmy właśnie, czy to dobry pomysł, żeby The Rise of Skywalker trwał tak długo. W każdym razie no, już gdzieś tam w jakimś systemie rezerwacyjnym kina pojawiła się informacja, oczywiście na zachodzie, pojawiła się informacja o tym, że film Skywalker Odrodzenie miałby potrwać 155 minut. Oznacza to, jeśli to jest oczywiście prawda, a nie wiecie, ktoś sobie wpisał od tak jakąś tam liczbę, że byłby to najdłuższy film z cyklu Gwiezdne Wojny, jaki do tej pory powstał. Znaczy mówię tutaj z sagi Gwiezdne Wojny. Zresztą chyba wliczając spin-offy to też najdłuższy by był. W każdym razie do tej pory najdłuższy był Ostatni Jedi, który miał 152 minuty, czyli był o 3 minuty krótszy niż no, domniemywa się, że trwać będzie epizod 9. 155 minut to jest 2 godziny i 35 minut, czyli no z jednej strony długo, ale z drugiej myślę, jak na to, ile trzeba pozamykać historii i w kontekście tego, jakie zdarzenia mają się pojawić w epizodzie 9, to co słyszeliśmy z jakichś tam plotek czy przecieków, które też oczywiście omawiałem, mniej lub bardziej, lepiej lub gorzej, no to pytanie, czy to jest wystarczająco dużo czasu. Ja chyba bym wolał, żeby najnowszy film, nadchodzący film z cyklu Gwiezdne Wojny trwał trochę dłużej niż 2 godziny 35 minut, ale z drugiej strony nie chciałbym, żeby były jakieś dłużyzny, bo na przykład Ostatni Jedi uważam, że w środku miał trochę takiej dłużyzny, między innymi ta cała, czy może nie cała, ale część tej sekwencji na Canto Bight w tym kasynie, gdzieś tam to napięcie trochę siadło w środku. Oczywiście film musi wybrzmieć, musi mieć swoje momenty, prawda, trochę uspokojenia akcji, no bo wiecie, nie wytrzymamy na filmie 2,5-godzinnym, w którym cały czas jest akcja, cały czas każda kolejna scena jest bardziej dynamiczna od poprzedniej, nie? Gdzieś tam to wygaszenie musi być. Natomiast no oczywiście pytanie, Czy 155 minut, jakie wygląda na to, że The Rise of Skywalker będzie trwał, to jest dobry czas, czy to jest za krótko? No i oczywiście dodatkowa informacja, ale to już wiemy, więc to nie jest nic nowego. Rating filmu The Rise of Skywalker to będzie PG-13, czyli od 13 lat. No czyli jakby, wiecie, nic bardzo brutalnego tam się nie pojawi, także tutaj możemy być spokojni. Żadne duchy, żadne potwory, żadne zombie nam raczej z ekranu nie wyskoczą. Chyba że ten rating to też jest tymczasowy i też został podany jeszcze tak nie do końca. No, wspominam o tym, bo gdzieś tam pojawiała się również plotka, że The Rise of Skywalker miałby być trochę mroczniejszy, miałby być dostępny tam bodajże od 15 czy tam od 16 lat, no ale wszystko wskazuje na to, że jest PG-13, więc tutaj nie należy się obawiać, że właśnie coś nam z tego ekranu wyskoczy. Zatem podsumowując, 155 minut, PG-13 i czekamy na The Rise of Skywalker, a przede wszystkim czekamy na nadchodzący trailer, bo wygląda na to, że już w ten poniedziałek, a tak naprawdę w nocy z poniedziałku na wtorek będziemy mogli obejrzeć finalny trailer The Rise of Skywalker. Także czekamy, ja oczywiście będę na stanowisku, będę przygotowany i mam nadzieję, że jakaś dobra reakcja z tego oglądania pierwszy raz trailera powstanie. Jeśli ktoś nie widział reakcji na poprzedni trailer, który nagrałem, to oczywiście karta jest po prawej stronie. Tymczasem pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o Facebooku Biblioteki Ossus, no i oczywiście pamiętajcie o tym, żeby się często uśmiechać. Instagram też czeka na was i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.